Berlin is certainly uh, would be a tough situation with three games in three days with a completely healthy team, and we've only we still haven't got our full team back with like you know five days to go. So it's certainly a difficult preparation, but you know, as the saying goes, that champions don't make excuses, they make adjustments. So, you know, we'll do the best we can and we'll go to Berlin and look, it may be a period of three games where um, we have to use all of the players and rotate through more to keep guys healthy, because there's still players returning after a few days, and it's not gonna be a normal situation with, you know, starting six all the time playing. It'll be guys being rotated through and, you know, really trying to achieve our goal, but at the same time trying to make sure that everyone comes through the other end healthy.
Na pewno nie jest nam łatwo, bo jakby nie trenujemy w całym składzie, tak? Pewne grupy zdrowych trenują już prawie dwa tygodnie, a taki, w takim bardzo spokojnym rytmie, no bo jak jest nas sześciu, siedmiu, to nie, nie, nie da się po prostu dużo zrobić tutaj na, na boisku. Teraz powoli dołączają do nas ozdrowieńcy, no ale teraz troszkę oni muszą mieć dłuższy ten okres, żeby, żeby sobie wejść w tą, w tą, w tą siatkówkę. No i na pewno, na pewno fajne uczucie, że awansowaliśmy do, do, do tego turnieju, do tej, do tej Ligi Mistrzów i, i pojedziemy tam do tego Berlina, mam nadzieję, bo, bo w sobotę okaże się jeszcze po testach, czy nie mamy kolejnego przypadku. Miejmy nadzieję, że nie i pojedziemy tam zdrowi. No i na pewno będziemy chcieli wrócić do, do naszej, do naszej gry i do, i do tego całego rytmu meczowego, żeby już powoli przyzwyczajać się, bo będziemy teraz grać co trzy dni, bo tak akurat kalendarz się ułożył. No i będziemy robić wszystko, żeby jak najlepszą siatkówkę pokazać w naszym wykonaniu i, i na pewno będziemy walczyć do, do ostatniej piłki. Jak tak naprawdę ciężko, bo w pierwsze ostatnie dwa dni mieliśmy tak naprawdę pierwsze szóstki i to takie bardzo spokojne, bo chłopaki, chłopacy, którzy wrócili, no jeszcze nie skaczą, jeszcze tak do końca nie są w tym treningu. Ale na pewno tutaj pomoc chłopaków z akademii nam, bo oni nam przychodzili tutaj i pomagali w tych, w tych treningach. No ale pierwsze, pierwszy tydzień, jaki my weszliśmy, to bardzo dużo robiliśmy techniki, bo to w siedmiu, no to trener dużo ćwiczeń nam wymyślał na różne te, na nasze techniki, co mamy poprawić, oglądaliśmy jakieś wideo, co robimy źle na boisku, no i staraliśmy się przez ten tydzień to, to poprawić. No a teraz już po, powoli wchodzimy w ten, te normalne treningi, w ten rytm treningowy, żeby, żeby wrócić już do pełnej dyspozycji i, no i grać w siatkówkę. Jest Problem w tym, że będziemy grać trzy mecze z dzień po dniu. To jest naprawdę dużo wyzwanie, szczególnie dla nas, dla tych chłopaków, którzy będą cały czas grać, bo, bo nie wiem, jak trener to widzi, ale ci, którzy wrócą po tej kwarantannie, już wrócili, myślę, że oni nie będą w jakiejś dobrej kondycji. Sami widzieliście, jak Grzesiu Łomacz miał problemy, także to nie jest takie łatwe wrócić po takiej przerwie, kwarantannie i chorobie. To, to trzeba, myślę, że z dwa trzy tygodnie, żeby oni wrócili do tej, do tej wydolności, co mieli przed, do tej kondycji. No ale cieszymy się, że w ogóle jedziemy, że ta Liga Mistrzów jest i jeśli nam się nie uda w tym turnieju, no to jak chłopaki już wrócą, no to będziemy robić wszystko, żeby w tym drugim turnieju już yy, awansować dalej i pokazać swoją najlepszą siatkówkę, bo to już będzie, z tego co wiem, drugi turniej w lutym, tak? No to już myślę, że spokojnie wszyscy dojdą do, do wysokiej formy i jeśli nam się nie uda teraz, to się odgryziemy w następnym turnieju. Na pewno dużo gwiazd i Bartek Bednorz, Ngapeth i tam chłopaki z Rosji, którzy są no, niektórzy mistrzami olimpijskimi, niektórzy też bardzo utytułowani. No ale jak pokazał tamten sezon, są do ugryzienia i my będziemy starać się robić wszystko, żeby, żeby ten pierwszy mecz wyglądał dobrze po naszej stronie. Jeśli się uda wygrać, chociaż to będzie bardzo trudne, to będziemy bardzo, bardzo się cieszyli. Kolejny rywal bodajże tam w Berlin, Słoweńcy, Słoweńcy. No to nie wiem, nie widziałem, jak oni grają, to już tam z Bodzio będzie nam walczył z wideo i pokazywał statystyki, różne akcje, żeby jakoś nam pomóc rozpisać tego zawodnika. No i na koniec będziemy grali z Berlinem, z gospodarzem. Znam jednego, Adam Kowalski tam gra, z tego co pamiętam. Grałem z nim w Częstochowie, także na pewno nie będzie, nie będzie łatwo. Jak to wcześniej wspominałem, cały turniej będzie trudny fizycznie. No ale będziemy robić wszystko, żeby, żeby nasza siatkówka podobała się kibicom w telewizji i nasz, nam samym. No tak, na pewno super sprawa pokazać się na tej arenie międzynarodowej, tak naprawdę europejskiej. Fajnie, bo ta Liga Mistrzów to jest takie inne przeżycie, przeżycie niż tutaj u nas w Polsce granie. Na pewno będę chciał się pokazać z jak najlepszej strony. I tyle.